To jest drukarka trzy D, a dokładnie pudełko z drukarką trzy D Flashforge A D pięć X. W tym filmie szybki unboxing i konfiguracja tej drukarki, a w następnym filmie pełna recenzja. Także jeśli pojawią Wam się jakieś pytania co do tej drukarki, jej możliwości, to piszcie je w komentarzach, postaram się na wszystko odpowiedzieć w kolejnym filmie. Zaczynamy!
Drukarka ogólnie przychodzi dobrze zapakowana. Trzeba pamiętać o tym, że jest to aluminiowa konstrukcja, więc w transporcie raczej nic złego się jej nie przydarzy. W pierwszej kolejności po rozfoliowaniu całej drukarki montujemy monitor na swoim miejscu. Musimy odkręcić cztery śrubki oraz to ramię. Ramię nie będzie już nam potrzebne, więc idzie do wyrzucenia, a monitor montujemy na dwóch wypustkach, aż właśnie zaskoczy. Teraz folia. Jeśli chodzi o wyjmowanie reszty gąbek, to nic na siłę. Wszystko sposobem, najlepiej tak jak pokazuję. Wyjdzie nam to bezproblemowo. Na samym dole mamy gąbkę, gdzie mamy wszystkie części. Mamy I F S, montaż na szpulę. No właśnie, to jest I F S, czyli moduł, który zarządza czterema filamentami. W zestawie dostajemy też jakieś próbki filamentu. Tutaj mamy rurki, które prowadzą od I F S do głowicy drukującej, montaż modułu I F S wraz z przewodem do podłączenia oraz uchwyty na szpulę. Po wyjęciu wszystkich gąbek musimy pamiętać o tym, aby wykręcić trzy śruby trzymające stół roboczy do konstrukcji drukarki. Narzędzia do przekręcania również mamy w zestawie, niestety ich nie pokazałem. Teraz mocujemy uchwyt na I F S w taki oto sposób, jak widzicie, wszystko jest w zestawie, wszystkie śrubki potrzebne są w zestawie. Mocujemy I F S na ten uchwyt. czterdzieści pięć stopni mniej więcej tak przekładamy i aż się zablokuje. Teraz zakładamy uchwyt na szpulę w odpowiednie miejsca. Jedynka do jedynki, dwójka na dwójkę i tak dalej. Jest to bardzo ważne, ponieważ te uchwyty mają odpowiedni, mm, kierunek obrotu oraz naciągu sprężyny powrotnej, więc o tym trzeba pamiętać. Teraz mocujemy rurki, którymi wprowadzany będzie filament poprzez I F S do głowicy. Metalowy trzpień do głowicy, aż się zablokuje, a rurki do modułu I F S. Tutaj nie ma znaczenia, jaka to będzie kolejność, I F S wszystko sobie sam wykombinuje w trakcie pracy.
Przewód od głowicy przyczepiamy do rurek, aby nam się zbytnio nie majtał i jest porządek. Teraz podłączamy I F S do drukarki. Dodatkowo przymocowujemy sobie przewód, aby również nam się nie majtał, uchwytem z zestawu. Uchwyt, dwie śrubki i gotowe. Na koniec przewód V D E, tak zwana świnka. Ustawiam drukarę na odpowiednim miejscu i zaraz konfiguracja. Po złożeniu drukarki powinny zostać te narzędzia wraz z klejem. No i odpalamy drukarę. Tego dźwięku można się pozbyć, ale o tym będzie w pełnym filmie, jak to zrobić. Drukarka pyta nas, jaki język wybieramy, prosi nas o połączenie z odpowiednią siecią Wi-Fi. Wpisujemy wtedy hasło, wszystko nam się łączy. Następnie bierzemy aplikację na telefonie, na której musimy sobie założyć konto. Łączymy się z drukarką, sczytując kod Q R i gotowe. Drukarka zaczyna kalibrację. Może się zdarzyć, że tak jak u mnie, na początku przy pierwszej kalibracji wystąpił błąd. Wtedy puszczamy jeszcze raz tą kalibrację i drukarka poprawnie wszystko przeprowadzi. Tutaj trochę przyspieszyłem, ale ona sobie poziomuje stół. Następnie przeprowadza test wibracji. No właśnie tak to brzmi mniej więcej. I na koniec informuje, że możemy załadować filament. Ładowanie filamentu jest banalne. Zakładamy szpulę, wprowadzamy filament do modułu I F S, natomiast on automatycznie wykryje filament i zacznie go wprowadzać do rurek aż do głowicy. Gdy już doprowadzi ten filament do końca, troszkę go wycofa i wtedy na-, pojawi nam się na ekranie informacja o tym, abyśmy zaznaczyli, jaki filament dokładnie jest oraz jaki kolor filamentu jest na pierwszej pozycji. Klikamy, w moim przypadku jest to P L A, czarne, OK i gotowe. Z każdą kolejną rolką robimy tak samo, czyli zakładamy, wprowadzamy filament do I F S-u, on sobie przemieli, zaznaczamy jaki kolor i tak dalej, i tak dalej. I tak robimy ze wszystkimi czterema rolkami filamentu. W momencie, gdy wprowadzimy wszystkie filamenty, to drukarka na początku może jeszcze nam przeprowadzić update systemu. To, co widzicie, to pojemnik na tak zwaną kubkę, która wylatuje z tyłu drukarki. Wydrukowałem w świetnej jakości, ale o tym już w pełnym filmie. Drukarka skonfigurowana i gotowa do pracy. Jeśli macie jakieś pytania co do tej drukarki, to piszcie je w komentarzach, a ja odpowiem na nie w pełnym filmie.